Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa i dzisiaj tak troszeczkę nietypowo, ponieważ postanowiłem, że zrobię coś takiego, coś na zasadzie grania z widzami w pewnym sensie, ponieważ no teraz tak ogólnie powiem, o co chodzi, a szczegółowe informacje pokażą się, mam nadzieję, w piąteczek. Mam nadzieję, że w piąteczek pokażę na odcinku z Gold Rusha. Postanowiłem, że sobie pogram z widzami właśnie na tym Gold Rushu. Oj, tutaj ścinka. Jak widzicie, na razie nie ma nikogo na hiplayu, bo jest bardzo późna godzina. I jak to będzie wyglądać? Po prostu będziecie mogli wejść na TeamSpeaka. Wybiorę tam na szybko, tak, że tak powiem, parę najbardziej ogarniętych osób i ten, no parę, i 15 osób, żeby stworzyć właśnie drużynę. Co ja mówię, 10 osób, bo tu jest po 20 przecież. 10 osób, żeby stworzyć właśnie jedną drużynę i cóż, mam nadzieję, że się dobrze pobawimy, także jeżeli jesteście tym zainteresowani, to zapraszam do odcinku w piątek, w którym wszystko dokładniej wyjaśnię, omówię itp. Itd. Także, no co, to by było na tyle i do zobaczenia w piąteczek. Trzymajcie się, cześć.